Witajcie drodzy uczniowie, z tej strony znów Dariusz Migdałek, wasz nauczyciel. Zapraszam Was na kolejną lekcję wideo. Dzisiaj zrobimy sobie różne ćwiczenia bez przyborów, bez sprzętu, także niczego nie potrzebujecie, poza jakimś miękkim podłożem. Może to być dywan, który macie w domu. Można sobie rozłożyć jakiś ręcznik, ale podejrzewam, że gdzieś tam coś miękkiego macie, żeby było... Nie jest to niezbędne, ale będzie troszeczkę wygodniej. Mam nadzieję, że regularnie się ruszacie, ćwiczycie ze mną. Zresztą wiem to, bo spotykamy się na lekcjach na żywo i zdajecie mi relacje. Oczywiście z tej lekcji też będę prosił o relacje, także trenujcie, dajcie z siebie wszystko. Pamiętajcie, żeby tempo i intensywność dopasować do swoich możliwości. Nie musicie robić tego tak szybko jak ja. Możecie robić też szybciej oczywiście. Możecie w każdej chwili filmik sobie zatrzymać i bardzo Was proszę, żebyście zawsze znaleźli sobie odpowiednie miejsce do tych ćwiczeń, takie, gdzie troszeczkę jest tej przestrzeni, żeby nie postrącać po chwili rękoma lamp albo nie kopnąć w stół. Przede wszystkim, żeby było bezpiecznie. Słuchajcie, zaczynamy jak zawsze rozgrzewką, potem jak zawsze 5 ćwiczeń do wykonania razem ze mną. Razem robimy jedną serię, potem Wy robicie drugą lub trzecią i na koniec jakieś krótkie rozciąganie. Także zapraszam, przygotujcie się i ruszamy. Mam nadzieję, że będzie mnie widać. Dzisiaj jestem, jak pewnie się domyślacie, na naszej siłowni, która też już za Wami tęskni, ale jeszcze trochę wytrzymamy i będzie dobrze. Słuchajcie, ok. I żeby się troszkę rozruszać, zaczynamy sobie bieg. Biegniemy sobie w miejscu, delikatnie unosimy kolana, nie musi być wysoko. Ważne, żeby sobie biec. Biegniemy. Tak jest. Świetnie. Pokażę Wam bokiem, jak to wygląda. I w trakcie biegu unosimy sobie ramiona bokiem w górę i opuszczamy. Bokiem w górę i opuszczamy. Trochę na pobudkę takie ćwiczenie. I opuszczamy. I cały czas staramy się biec. Cały czas biegniemy. Hop, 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 hop. Biegniemy, zobaczcie, i staramy się ruszać samymi barkami do tyłu, robić takie kółeczka. Są dwa ćwiczenia w jednym. Postarajcie się, żeby te krążenia były jak najobszerniejsze, jak najmocniej. Podciągamy ramiona i wycofujemy. I w drugą stronę. Ja robiłem najpierw do tyłu, teraz do przodu. Sobie zróbcie tak, jak Wam po prostu wygodniej. Świetnie. I próbujemy teraz troszkę wyżej kolana unosić. Przez chwilę biegniemy z kolanami uniesionymi troszkę wyżej. Hop, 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 hop. I to samo. Ręce w górę, a kolana troszkę wyżej. Kilka takich ruchów, żeby się obudzić. I znów ręce bokiem w górę i w dół. Bokiem w górę i w dół. Teraz cały czas biegniemy, zobaczcie, ale próbujemy pięty unosić wyżej. Hop, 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 hop. Ok, myślę, że wystarczy. Jeszcze zrobimy 10 pajacyków na pobudkę. Jedziemy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok, i jedziemy sobie resztę rozgrzewki. Na początek biodra, na boki. Tak za każdym ruchem warto, żeby poczuć ciągnięcie z jednej, z drugiej strony. Do przodu i do tyłu, do przodu i do tyłu, do przodu i do tyłu. I krążymy sobie bioderkami. Ciach, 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 ciach. I w drugą stronę. Hop, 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 hop. Świetnie. Dobra, troszkę szerzej sobie teraz stańmy i wypychamy bioderka do przodu, wypychamy. Teraz robimy skłon, ale do jednej nogi. Przytrzymujemy chwilkę. Prostujemy się, wypychamy biodra. Skłon do drugiej nogi. Świetnie. Prostujemy się, wypychamy biodra. Skłon do środka. Super. I jeszcze raz powtórzymy całą sekwencję ruchu, czyli wypychamy biodra, skłon do jednej nogi, przytrzymać chwilkę. A za drugim razem powinno być łatwiej. Wypychamy do drugiej nogi. Wypychamy do środka. Świetnie. Dobra, prostujemy się, nogi troszkę wężej i krążymy sobie kolanami. Najpierw do wewnątrz. Zawsze pamiętajcie tych ruchów między 6 a 12. Nie zawsze liczę, ale myślę, że mniej więcej zawsze tyle wychodzi. I na zewnątrz robimy. Róbcie po prostu tyle, ile ja robię. A jeśli uważacie, że jakaś część ciała u Was musi być mocniej rozgrzana, to oczywiście dane ćwiczenie zróbcie sobie więcej razy. I trochę ramiona, czyli wiatraki. 1, 2, 3, 4. Mocno do przodu. I do tyłu. I skręcamy się w jedną stronę i w drugą. Ja akurat mam ścianę za sobą, ale nie przeszkodzi mi to w niczym. Mocno na jedną stronę i na drugą. To jest ważne ćwiczenie, bo tutaj i biodra rozgrzewamy, i ramiona, i kręgosłup. Także warto je zawsze sobie w tą rozgrzewkę wpleść. Super. I teraz troszkę trudniejsze ćwiczenie. Będziemy robić wymachy nogami na zmianę, raz jedną nogą, raz drugą, ale dodatkowo będziemy próbowali jeszcze hop, dotknąć stopą dłoni po przeciwległej stronie. Czyli jeśli lewą nogą robię wymach, to staram się prawą nogą dotknąć, prawą ręką dotknąć stopy. I zrobimy sobie 20 razy, słuchajcie. Zaczynamy. Spróbujcie może sobie najpierw Sami zrobić, czy się uda. Zatrzymać filmik, zrobić kilka, a potem razem ze mną, gdy będę liczył. Ok? Dobra, to zaczynamy. Jedziemy. 1, wracam, druga noga. 2, wracam. 3, hop. 4, hop. 5, hop. 6, hop. 7, hop. 8, hop. 9, hop. 10 i jeszcze 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Świetnie, słuchajcie. Ja już czuję, że moje ciało się rozgrzało. Mam nadzieję, że wasze też. A jeśli jeszcze tego nie czujecie, to powtórzcie sobie te ćwiczenia albo nałóżcie sobie jakieś z innych lekcji i tyle. Słuchajcie, myślę, że już wasza kondycja jest troszkę lepsza niż na początku tych lekcji zdalnych. Więc dzisiaj zrobimy sobie na początek pajacyki, ale już 20 tych pajacyków sobie zrobimy. Na początku robiliśmy 10, teraz spróbujemy zrobić 20. Nieważne jest to, jak szybko je robimy, ważne, żeby nie robić przerw między tymi pajacykami. Potem te pajacyki to będzie pierwsze nasze ćwiczenie. Później zrobimy sobie jeszcze 4 inne, ale będę je opisywał w trakcie robienia, ok? Bo teraz i tak nie ma sensu, żeby to zapamiętywać. Także przygotujcie sobie ten kawałek miękkiego podłoża i zaczynamy. W pierwszym ćwiczeniu nie będzie jeszcze ono potrzebne, ale od drugiego już coś tam sobie. Ja mam taką matę naszą szkolną, która mi w zupełności wystarczy. Dobra, to pierwsze ćwiczonko, tak jak powiedziałem, zaczynamy 20 pajacyków. Przygotujcie się. Jak ktoś da radę, to robi razem ze mną w takim tempie jak ja, a jak nie, to wolniej albo szybciej, byleby było 20. Uwaga, zaczynamy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, jeszcze 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok. I bierzemy sobie coś miękkiego. Drugie ćwiczonko, zobaczcie, to jest takie ćwiczenie siłowo równoważne, więc dosyć, dosyć ważne, równoważne, więc jest ważne. Zobaczcie, ręce krzyżujemy sobie z przodu na ramionach. Jeśli dla kogoś będzie to zbyt trudne, to może sobie ręce trzymać po bokach. Ale docelowo staramy się zrobić to w ten sposób. I ćwiczenie polega na tym, że muszę, wycofując nogę, przejść do klęku prostego, czyli klękam sobie na jedną nogę, klękam sobie na drugą nogę i teraz wyprowadzając nogę w przód, wstaję po prostu. Ok? Muszę przejść do klęku 1, 2, 1, 2, wstać. I zrobimy 10 razy to ćwiczenie.
1, 2, 3, 4, 1. Jedno powtórzenie. Hop, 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 2. Hop, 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 3. Hop, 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 4. Tył, tył, przód, przód, 5. Tył, tył, przód, przód, 6. Tył, tył, przód, przód, 7. Tył, tył, przód, przód, 8. Hop, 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 9. Hop, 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 10. Świetnie, słuchajcie, mam nadzieję, że Wam się udało. Tak jak i mnie, przyznam szczerze, że trochę mnie to ćwiczenie zmęczyło. I teraz schodzimy sobie już do pozycji troszkę niższych. Mam nadzieję, że tam mnie będzie dobrze widać, albo troszkę obniżę kamerę, to na pewno będzie mnie dobrze widać. Ok. Słuchajcie, pierwsze ćwiczonko w pozycji niskiej. Spróbujemy zrobić sobie deskę. Zobaczcie, czyli wytrzymać w podporze przodem i w czasie tej deski będziemy próbować wykonywać ćwiczenie polegające na tym, że będę odrywał jedną rękę i próbował dotknąć łokcia drugiej ręki. Może od tej strony będzie to lepiej widać, czyli będę w podporze, próbuję oderwać rękę, dotknąć łokcia, odłożyć rękę i drugą rękę wtedy oderwać i położyć. Zobaczcie, wykonujemy podpór przodem i jedziemy. 1, odkładam. 2, odkładam. 3, hop. 4, mocno napinamy mięśnie brzucha. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Super. Mam nadzieję, że Wam się udało. Tutaj wersji na kolanach raczej nie polecam, bo to nie będzie żaden wysiłek. Dotykanie tylko rękoma. Spróbujcie z tymi kolanami oderwanymi. I drugie ćwiczonko. Zobaczcie, teraz kładziemy się na plecach. Będziemy robić spięcia mięśni brzucha. Unosimy nogi. Mogą być lekko zgięte w kolanach, ale ważne, żeby nasze uda były uniesione, żeby nie były gdzieś tam z przodu, ani za bardzo, no chociaż bardziej na nas mogą się skierować, nie mogą tylko uciekać nam do tyłu. I teraz spróbujemy zrobić tak, że mocno napinamy mięśnie brzucha, tak żeby rękoma sięgnąć do kostek naszych stóp. Zobaczcie, tu są kostki i próbuję za każdym powtórzeniem delikatnie palcami klepnąć w te kostki, mocno napinając mięśnie brzucha. I spróbujemy 10 takich spięć mięśni brzucha zrobić. I jedziemy. 1, odkładam całe plecy. 2, odkładam. 3, odkładam. 4, na dół. 5, na dół. 6, na dół. 7, hop. 8, hop. 9, hop.
i 10. Świetnie. Ja czuję mięśnie brzucha, że tutaj pracują nawet przy 10 powtórzeniach. I ostatnie już ćwiczenie w naszej serii 5 ćwiczeń, tak zwany samolot. Tak na to mówimy. Kładziemy się na brzuchu, to powinniście znać. Z boku rozkładamy skrzydła, czyli zgięte ramiona ustawiamy po bokach i mocno odginamy się do tyłu, napinając mięśnie przy kręgosłupie. 10 powtórzeń tego ćwiczenia nam dzisiaj wystarczy. Uwaga, zaczynamy. 1, chwilkę przytrzymać, opuścić, ale nie odkładać rąk, tak? 2, na dół. 3, hop. 4, hop. 5 i dół. 6, dół. 7, na dół. 8, hop. 9, hop. 10. I teraz dopiero odkładamy. Świetnie, słuchajcie, no dzisiejsza lekcja powinna być trochę bardziej męcząca dla Was niż poprzednie, ale to jak bardzo się zmęczycie, tak naprawdę zależy od Was, od tego, ile z siebie po prostu dacie. Świetnie. Zrobiliśmy razem 5 ćwiczeń. Teraz cofnijcie sobie filmik albo zatrzymajcie, jak zapamiętaliście. Zróbcie drugi raz, potem kto będzie miał jeszcze siły, robi trzeci raz i tak właśnie to powinno wyglądać. A gdy już skończycie tą drugą i trzecią serię, to zrobimy sobie kilka ćwiczeń rozciągających. Zaczniemy od nóg, nogi z przodu, hop, i wykonujemy skłon do obydwu nóg. Oczywiście skłon robicie do momentu, kiedy kolana się zegną. Jeśli zegną się bardzo szybko, no to wtedy trzeba troszkę cofnąć, położyć kolana i zostać w takiej pozycji mniejszego skłonu. Każdy robi tyle, ile może. Mnie się udaje złapać stopy, ale to dlatego, że zawsze z Wami te ćwiczenia na rozciąganie robię i jestem troszkę rozciągnięty. A może komuś uda się dalej złapać, może ktoś złapie zapięty. Przytrzymujemy chwilę, a mniej więcej do 10, 20. Niektórzy mówią nawet, że minutę warto wytrzymać. Świetnie, odpuszczamy i teraz trochę poczekamy, bo tu dzwonek w szkole dzwoni właśnie. Dobra. I trochę trudniejsze ćwiczenie. Zobaczcie, tu jedna noga znów zostaje prosta, a drugą nogę zginam i przekładam sobie przez tą wyprostowaną nogę. Taka pozycja. Jeszcze raz pokażę. Jedna noga prosta, druga zgięta. Przekładam sobie, prostuję moje ciało. Ja się obrócę, żebyście lepiej to teraz zobaczyli z tej strony. Ręką jedną sięgam daleko do tyłu, a drugą ręką skręcając się zahaczam o kolano łokciem. I teraz łokciem się odpycham, tamtą ręką się przyciągam, głowa patrzy daleko do tyłu, mocno naciągam nogę, cały kręgosłup, ramiona, wiele części ciała naraz się przy tym ćwiczeniu rozciąga. Mocno naciągamy, to w szkole też robiliśmy i liczymy sobie. 1, już policzymy 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Powolutku wracamy. No i musimy zrobić na drugą stronę, czyli ściągamy nogę, prostujemy, zginamy nogę drugą, przekładamy. Ja się znów obrócę, żeby lepiej było widać. Prostujemy plecy, jedna ręka sięga do tyłu, powolutku sobie wszystko zróbcie. Druga ręka, łokieć przekłada przez nogę, zahacza o kolano. Tutaj się odpycham, a tutaj przyciągam mocno do tyłu. I jedziemy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wracamy, odpuszczamy. Super. I to na tyle, słuchajcie. Pamiętajcie proszę, żeby się ruszać, odpoczywać też między lekcjami. Nie siedźcie cały dzień przy komputerze. Wstańcie sobie po każdej lekcji, przejdźcie się na naszych lekcjach, gdy jest wychowanie fizyczne, a nie mamy połączenia na żywo. Też sobie proszę wstać, przejść, otworzyć okno, przewietrzyć pokój, nie siedzieć przy komputerze cały dzień, a po południu ćwiczyć razem ze mną na filmikach. Trzymajcie się zdrowo i do zobaczenia albo na żywo, albo na następnym filmiku.